Witam bardzo serdecznie, z tej strony ARKOM. Dzisiaj taka ciekawostka. Zastanawialiście się kiedyś może, jak wygląda dysk twardy w środku? Dzisiaj rozkręcę dla Was taki dysk i zobaczycie jego wnętrze. Zapraszam. Mam tutaj kilka takich dysków. Są to dyski z laptopów, 2,5 calowe dyski. Dzisiaj oczywiście dyski twarde podłączamy pod SATA obecnie trzeciej generacji. To jeszcze zobaczcie, jest dysk do laptopów starego typu. Zabieramy się do roboty i rozkręcamy jeden z takich dysków. Ja już się troszeczkę przygotowałem. Tutaj sobie odchyliłem taka lekko aluminiowa naklejka, bo tutaj są ukryte śrubki. Zaczynamy rozkręcać taki dysk. No, jak się ładnie odbija. Zobaczcie, tak wygląda dysk w środku. Mamy tutaj te talerze, które Wam wcześniej mówiłem, jeden pod drugim. A tutaj mamy głowicę czytającą oraz cały mechanizm głowicy. Zaraz Wam pokażę, jak ten mechanizm działa. Podłączymy zasilanie. Zobaczcie, talerze się rozkręcają. Ale zwróćcie uwagę tutaj. Może uda mi się przybliżyć. Gdzie? Tutaj w tym miejscu jest problem z głowicą czytającą. Po prostu wyskoczyła tutaj z tych prowadnic i przez to dysk nie czyta danych. Zaraz zobaczymy inny dysk, może uda się tam znaleźć taki dysk, który będzie miał sprawną głowicę, abyście mogli zobaczyć, jak ta głowica pracuje na talerzach.
Zobaczcie, mam jeszcze jeden dysk. Kolejny dysk. Oczywiście jest taka sprawa, że nie możemy sobie od tak otwierać takiego dysku, gdyż tak jak tutaj mogliście zauważyć, spadła drobinka kurzu. Jest to bardzo wrażliwy element dysku i takie dyski mogą być naprawiane tylko w warunkach laboratoryjnych. Są specjalne laboratoria, które naprawiają te dyski. Dlatego nie radzę tego robić w domu na sprawnym dysku. Możecie sobie rozkręcić jakiś stary, niedziałający dysk, tak jak ja to robię w tym momencie, ale nie otwierajcie dysku sprawnego, dobrego, gdyż jeżeli zabrudzicie sobie tutaj tą taflę tego talerza, no to niestety dysk może ulec uszkodzeniu. Zobaczymy, czy ten dysk ruszy. Dysk ruszył, ale również nie chce po prostu zadziałać nam tutaj głowica. Niestety tutaj też nam nie chce ruszyć ta głowica, dlatego właśnie ten dysk nie czytał danych. No ale co ważne, <clears throat> powiem wam teraz taką rzecz. Jak widzicie, tutaj ta głowica jest i ona sobie czyta tutaj stąd te dane, prawda? I co jest ważne w dysku talerzowym? Ważne jest to, aby w miarę systematycznie robić sobie defragmentację, gdyż ta głowica musi szukać danych tutaj po tych talerzach. I dlatego, jeżeli te dane są zbyt bardzo porozrzucane, to czas tej reakcji jest dużo dłuższy, gdyż musi on dłużej wyszukiwać tych danych. Dlatego najważniejsze pliki systemowe są zaraz na początku dysku, aby był jak najszybszy dostęp do niego, bo dysk talerzowy najszybsze odczyty właśnie notuje na samym początku dysku, a w miarę odczytu dalszych wykres nam sobie maleje. Zaraz wam tu jakiś wykresik strzelę z boczku.
I co tutaj mamy jeszcze takiego ważnego? W przypadku na przykład laptopów bardzo jest ważne, aby takim laptopem zbyt mocno nie rzucać, gdyż może ulec on awarii, a szczególnie jeżeli laptop pracuje, te głowice pracują, jest to wszystko bardzo delikatne i wrażliwe na wstrząsy. Może przez to po prostu można załapać bad sektory, no i dysk po takim czasie po prostu nam padnie. A jest to ostatnimi czasy, mam bardzo dużo takich napraw, gdzie klienci mi przynoszą padnięte dyski, to znaczy laptopy z padniętymi dyskami. I zazwyczaj udaje się tam odzyskać jeszcze te dane, ale zdarzają się przypadki, że te dane przepadają całkowicie, a koszt takiego odtworzenia w laboratorium jest czasami tak wysoki, że się po prostu tego nie opłaca. Dlatego warto, pamiętajcie, robić kopię zapasową swoich najcenniejszych danych, czy to na płytach CD, czy to na dysku zewnętrznym. Zawsze miejcie kopię. Tak więc już wiecie, jak wygląda dysk twardy w środku. Pamiętajcie, aby o te dyski dbać, bo naprawdę dyski te nie lubią wstrząsów, szczególnie te w laptopach, jeżeli będziecie tymi laptopami rzucać i tak dalej, czy na przykład miałem przypadek, że dziecko grało, przegrało, zaczęło uderzać w laptop ręką, no oczywiście taki dysk już był do wymiany, no niestety dysk padł w miejscu, system już się ponownie nie uruchomił. Wszystkie dane przepadły, bo dosyć, dosyć konkretne uszkodzenia były. Jeżeli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę. Jeżeli Wam się nie podobał, zostawcie łapkę w dół. Możecie też zostawić jakieś komentarze, co sądzicie o takich filmikach, czy chcecie więcej takich filmików. Zapraszam również do subskrypcji mojego kanału, będziecie na bieżąco z tego, co się dzieje na moim kanale. Do zobaczenia. Cześć!